Cześć, zapraszam Was na mojego berlińskiego vloga sprzed meczu Polska Austria. Jesteśmy na stacji Berlin-Spandau, dużo się tutaj dzieje. Zobaczcie, już przyjechał pociąg, którym reprezentacja dostała się z Hanoweru. To wszystko ma być ekologicznie. Jest tu naprawdę bardzo duży gwar, dużo się dzieje, są i też kibice reprezentacji, wszyscy wypatrują zawodników. Włączone są już też telefony. Czy to ten pociąg? Na peronie niezłe jaja, bo wszyscy myśleli, że tym pociągiem przyjedzie reprezentacja, a na Berlin-Spandau jest bardzo duży ruch, bo to przecież taka stacja na zachodzie Berlina, w której zatrzymują się wszystkie pociągi dalekobieżne. Berlin ma Spandau, stację Hauptbahnhof, czyli centralną, ale i także dworzec wschodni, słynny kiedyś w Polsce w latach 80., gdzie odjeżdżało się do naszego kraju. No a tutaj <laughs> wszyscy myśleli, że już piłkarze są, a to jeszcze trzeba chwilkę poczekać. Tu w Niemczech ostatnio Intercity Express, czyli ta najwyższa klasa pociągów, te ekspresy takie z pięknym aerodynamicznym przodem, jest ostatnio mocno krytykowana. Od około 3 lat te pociągi mają dużo opóźnień, nie jeżdżą za bardzo punktualnie, mimo że bilety na nie są bardzo drogie. Te pociągi są bardzo długie. <laughs> Nasze Pendolino to spokojnie dwa mogłyby też mieć taką długość jak ten konkretnie Intercity Express. Zaraz zobaczymy, czy to ten, którym mają przyjechać piłkarze.
Oni z tyłu wysiadają, nie ma szans. Dawajcie to kibiców! Dawajcie!
No, trochę nas załatwili tutaj na dworcu, bo nie mogliśmy za bardzo oglądać piłkarzy, ale my się nie załamujemy, jedziemy dalej. Ciekawe, co tam trener Probierz wymyślił. No zobaczymy. Sebastian Mila też nas pozdrowił, a autokar odjeżdża na Stadion Olimpijski i my też tam biegniemy, by pokazać wam trening reprezentacji Polski i oficjalną konferencję. Dzień przed meczem, czyli to, co najważniejsze, to, co już pokażę, jak wyjdziemy w tym meczu, czy Robert Lewandowski jest do końca zdrowy, no to lecimy na Stadion Olimpijski.
No i konferencja prasowa już za chwilę się zacznie. Czuć emocje w powietrzu. Rzeczywiście jest to jeden z najważniejszych meczów w ostatnich latach naszej reprezentacji. Zobaczymy, co powie Michał Probierz i Wojciech Szczęsny. Jak popatrzymy sobie nieco na prawą stronę, to tu widzicie trochę wolontariuszy w takich zielonych koszulkach czy zielonych bluzach. Z tyłu za tą wielką ścianą Berlin i logotypem stadionu znajduje się recepcja i mała kafejka, a tutaj na samym końcu kamery, które będą transmitować tę konferencję prasową oraz pan, który siedzi za DJ-ką i mikrofonami. I zaczyna się konferencja prasowa. Zaraz wszyscy sobie usiądą, a ja kończę nagrywanie, bo nie jest to dozwolone.
Dzisiaj na konferencji prasowej dwie osoby bez układu nerwowego. Wojtek Szczęsny mówi, że w tym wieku już stres go nie dotyczy. Michał Probierz też bardzo spokojny, ale akurat on sobie zażartował, że prezes ma zawsze rację, więc jak prezes twierdzi, że trener Probierz się stresuje, to znaczy, że trener Probierz się stresuje. Ale tak na serio już to liczę po prostu na dobry mecz, bo też jestem, nie ukrywam, akurat jestem dużym fanem reprezentacji Austrii, tego jak oni grają, śledzę na co dzień Bundesligę, uwielbiam tych piłkarzy, bo to są świetni zawodnicy, nieoczywiści zawodnicy i grają bardzo intensywnie, ale też dobrze z piłką przy nodze, więc jestem bardzo ciekaw też, jak Polska na ich tle wypadnie.
Zaraz po konferencji zostaliśmy wpuszczeni na samą murawę Stadionu Olimpijskiego i z tej perspektywy oglądaliśmy, jak zawodnicy się przygotowują do meczu z Austrią. Stadion Olimpijski robi wielkie wrażenie. To jest wspaniały, prawie stuletni obiekt sportowy, na którym w trakcie Euro będzie około 70 tysięcy miejsc. Tu, patrząc właśnie na przygotowania m.in. polskich mediów, można powiedzieć, że całkiem dużo się przed tym meczem dzieje. A jeszcze jak ta możliwość przejścia się po murawie tego obiektu zostanie do tego dodana, to naprawdę myślę, że zobaczycie za chwilę kilka ciekawych ujęć. Zobaczcie, jak prezentuje się ten jeden z największych stadionów u naszych zachodnich sąsiadów. Wyluzowany Michał Probierz, dziennikarze w bojowych nastrojach. Kciuk w górę dla naszej reprezentacji. Zachęcam Was, by też polajkować Total Sport na fejsie, włączyć suba na YouTubie. Na pewno wtedy nie ominie Was nic z Mistrzostw Europy. Do zobaczenia, cześć!